Komitet z aprobatą przyjął deklarację ministra rolnictwa Stanisława Kalemby w sprawie czasowego zawieszenia przetargów ograniczonych na sprzedaż nieruchomości z zasobów własności rolnej Skarbu Państwa na powiększenie rodzinnych gospodarstw rolnych na terenie województwa zachodniopomorskiego. Nie oznacza to jednak zakończenia sporu z Agencją Nieruchomości Rolnych i zakończenia trwającego od ubiegłej środy protestu na wałach Chrobrego. Wręcz przeciwnie, rolnicy zapowiadają nawet możliwość przedłużenia protestów do końca roku. Przypomnijmy, rolnicy protestują przeciwko sprzedaży ziemi podstawionym kontrahentom, za którymi stoją zagraniczne firmy. Minister przyznał, że w województwie zachodniopomorskim do takich sytuacji może dochodzić. Nie ma jednak sposobu na wyeliminowanie szkodliwego procederu. Według planów delegacja rolników z naszego województwa pod koniec tygodnia uda się do Warszawy, by rozmawiać z ministrem.